Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu komiksowe polecajki, czyli co warto przeczytać. Mam dzisiaj dla Was trzy pozycje, trzy kontynuacje trzech wydawnictw. Tak akurat gdzieś mi podeszło to pod rękę w trakcie mojego tego ciągłego czytania i, i stwierdziłem, że właśnie nagramy to w taki sposób. Akurat e, każda z nich tak naprawdę łączy się wspólną jakąś cechą, mianowicie opowiada jakąś historię w klimatach historycznych bądź też fantasy. No i tutaj mm, mają ten taki wspólny właśnie mianownik. Ziemie Ogona, Zul Kasajowie. Jest to pierwszy tom od wydawnictwa Egmont, który zaczyna nową jakby historię z cyklu Świata Akwilonów. Alix Senator na tropach przeszłości, wydanie zbiorcze, czyli wydawnictwo Elemental i kolejny tom serii, która od dwa tysiące osiemnastego roku pojawia się na naszym rynku. No i oczywiście criticalrole, Voxmachina Początek, czyli tom drugi serii od wydawnictwa Kboom, gdzie możemy kojarzyć właśnie z tej takiej er pe gowej sesji na YouTubie, która jest mega popularna. Nie wiem, ja jej nie oglądam, ale, ale tak, jest mega popularna, nie wiedzieć czemu, dla mnie troszeczkę. Może ktoś zna odpowiedź, chętnie posłucham. No i, i jak się prezentuje w ogóle komiks, który na tym bazuje, więc widzimy, jak to wygląda i, i może zacznijmy. Tutaj warto dodać, że miękka oprawa miękka, bez skrzydełek, ze skrzydełkami twarda, więc zacznijmy od tej twardej. Alix Senator na tropach przeszłości, jak wspomniałem, trzech artystów, których będziemy kojarzyć przede wszystkim właśnie tutaj z serii Alixa Senatora, natomiast jeden z nich, Przebudzenie. No kurwa, nie wierzę. Natomiast jeden z nich z serii Przebudzenie też pewnie będzie kojarzony od wydawnictwa Elemental. Ten materiał akurat nagrywałem, więc znajdziecie go u mnie na kanale. Natomiast w przypadku tej pozycji Tutaj jest to mój pierwszy kontakt, nie ukrywam tego. Jest to pozycja, którą wcześniej nie czytałem, akurat gdzieś Alix mi umknął. Tu mamy już czwarty tom, jak możemy zobaczyć. Pewnie z faktu tego, że sami wiecie, jak bardzo dużo tego czytam, gdzieś zwyczajnie mi to umknęło w natłoku tych wszystkich pozycji, które chcę Wam prezentować. Więc stwierdziłem, że teraz przy okazji premiery kolejnego no, sprawdzimy i, i zobaczymy, jak będzie to wszystko wyglądało. Tutaj warto wspomnieć, że są tu po kilka tych takich mniejszych, powiedzmy, tomach i tutaj już widzimy, jest tom dziesiąty, Dru, Drapieżna Puszcza. Natomiast jeśli chodzi o samego Alixa Senatora, jak mówi sam opis też, że po udaremnieniu sprzymierzenia się drapieżców Alix zniweczył plany Gallusów i fanatycznych czcicieli bogini Kebele. Ale nie udało mu się ocalić Szefrena, syna N K, ani Lidii, swojej odwiecznej miłości. Ciężko dotknięty tą stratą postanowił wyjechać z Rzymu i wrócić do Galii śladami swego utraconego dziedzictwa. Dlaczego Wam o tym wspominam? No bo to jest taki ogólny zarys tej historii, którą tutaj dostajemy. Ja w żaden sposób nie chciałbym przede wszystkim oceniać tej serii na podstawie jednego tomu, bo to by było krzywdzące, to raz, dwa, że są to najlepsze komiksowe serie w pewnym sensie, które gdzieś ja Wam polecam, tylko póki co są w komiksowych polecajkach. Są na tyle fajne, że gdzieś uważam, że warto Wam też je pokazać, stąd też to robię. Natomiast jeśli chodzi o samą tą historię, przede wszystkim co rzuca się w oczy, to bardzo fajna oprawa wizualna. Naprawdę jest to mega klimatyczne i jedyne co to chyba te twarze troszeczkę mógłbym narzekać, że one nie do końca wyglądają tak, jakbym chciał. Natomiast całe pozostałe podłoże fajnie oddaje kontrast tego wszystkiego, co tutaj się dzieje, gdyż ogólnie fabuła Alixa Senatora, o ile dobrze pamiętam, dzieje się no, przed naszą erą na pewno, tylko wyleciało mi z głowy, czy to jest dwanaście lat, czy sto dwadzieścia. Bądź co bądź, fajnie nakreślone, nakreślona historia, zarówno ta pierwsza, jak i drugie. Motywy, które tutaj się pojawiają, nie wiem na ile one faktycznie gdzieś mają odzwierciedlenie historyczne, bo wiecie, że ja takimi rzeczami się nie zajmuję, ale to, co tutaj dostajemy, czy to jest prawdziwe, czy tylko zmyślone na potrzeby serii, to i tak wyszło tutaj bardzo fajnie. Nie powiem, że zostanę jakimś wielkim fanem tego wszystkiego, ale na pewno Czyta się to przyjemnie. Mówię tak, mam troszeczkę tutaj taką dysproporcję jednak pomiędzy tymi historiami, bo z nimi jestem bądź co bądź na bieżąco, a tutaj tak troszeczkę zostałem rzucony w wir tego wszystkiego, więc, więc jeśli chodzi o historię ciekawa, nie powiem na ile, bo nie znam całości, ale tutaj po prostu czytało mi się to zwyczajnie przyjemnie, więc proszę o wyrozumiałość, tym bardziej, że są to też komiksowe polecajki, a nie streszczenie całego jakiegoś takiego, tak, przy moich prezentacjach i opiniach materiału. A kreska bardzo mi przypadła do gustu, z wyjątkiem tych twarzy. Więc jest dobrze. Jedyne, co mogę tylko powiedzieć, na pewno jest tutaj coś, co się wybija ponadto i ja bym powiedział, że w dużej mierze daje mi to więcej satysfakcji z tego, co tutaj otrzymuję w tym komiksie, niż nawet to, co wiem tutaj, bo wiem tylko zalążek. Do czego zmierzam? Do czegoś takiego. Wojna Galijska i Podbój dla chwały. Każdy z tych tomików ja zauważyłem, bo w kolejnym też to jest, mamy właśnie takie zarysy historyczne, które pokazują raz, że mapę z tamtego czasu oraz zawierają tutaj fajne, istotne elementy no, fabularne, historyczne, jak to woli w tym wszystkim. I to naprawdę super, że zostało w coś takiego wprowadzone, bo kurczę, niekoniecznie chyba być musiało, a jednak daje to ogromną, ciekawą wiedzę na swój sposób na ten temat i czerpiemy z tego satysfakcję. Nawet bym powiedział bardziej troszeczkę czasami niż z samej historii, bo tutaj jest to w sposób taki no dokładny, skrupulatny, nie wiem, mogę powiedzieć, przedstawiony i naprawdę sprawdziło się to świetnie. Tu widzimy po raz kolejny mamy coś takiego i tu mamy już śladami Alixa na wschodzie od, wybaczcie, nie przeczytam tego, po Chrosaba, Chros, Chrosabad, przepraszam. I, i, i zobaczcie w ogóle stare jakieś takie przykładowe właśnie plansze z komiksów. No świetne, to mi się cholernie mega spodobało. Fajnie, że coś takiego zostało dodane z prostego względu. Sami wiecie, że ja bardzo lubię dodatkowe treści, które są dodawane do komiksów, czy to właśnie jakieś takie adnotacje, historie, jakieś rozmowy, wywiady, czy zwyczajnie galerie okładek, które tutaj możemy zobaczyć w przypadku tomu pierwszego, drugiego, trzeciego, no i oczywiście teraz ten czwarty, który się pojawił na rynku. Nie mam informacji o kolejnym, ale chyba to nie koniec będzie tej serii. Także Alix Senator, ciekawa pozycja, aczkolwiek mówię, zostanę troszeczkę bardziej tak powściągliwie do tego podchodzi, będę podchodził, z racji, że nie zapoznałem się ze wcześniejszymi. Natomiast mogę powiedzieć Wam śmiało, że jeśli chodzi o Serię Świat Akwilonu. No tutaj jestem na bieżąco od początku. Seria, która niedawno się pojawiła na naszym rynku dzięki Egmontowi i regularnie, tak jak to Egmont chyba wspomina, dwanaście tomów, czy tych, jak nazwijmy to, zeszytów w ciągu roku się pojawia. No i tutaj właśnie tak one wyglądają, czyli tu nic się nie zmieniło. To, co jest sprawdzone i się sprawdza, jest dalej wydawane. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w przypadku tego zeszytu, czyli cały czas, tak jak jest podana cena, wygląda to. Opis dla Was w tu taki się znajduje, więc Wam daję. I no, jedyne, co mogę wspomnieć, że jest to historia nowa. Historia nowa, za którą odpowiada Jean-Luc Istin oraz Duarte, między innymi. Znani już sprawdzeni artyści, ten pierwszy przede wszystkim z Katedry Otchłani, między innymi, na którą czekam, że wydawca Lost in Time, który puścił już jakiś czas na rynek tom pierwszy, świetnie, bardzo mi się to spodobało. W końcu da nam, może jeszcze w tym roku, kto wie, tom drugi. Natomiast my przechodząc do tej historii, plemię, które czci Zulkasajów jako bóstwa, jako nieśmiertelnych, oraz grupa, ja sobie żartuję, ale mówię goryli, bo to goryle, małpy, ale sami widzicie, trochę taki ja przy prezentacji tego tytułu mówiłem, że goryl Groot, prawda? No, na pewno rasa, która żyje w pokoju ze wszystkimi mieszkańcami świata przedstawionego tutaj, dziejącego się właśnie na mapach świata Akwilonu. Natomiast ten, wybaczcie, wyleciał mi, wyleciał mi po prostu z głowy, jak się nazywa, syn króla całego tego plemienia małp, po prostu jest typowym badassem, takim dupkiem naprawdę i morduje rodzinę Ubu, naszego głównego bohatera tutaj, który cudem przeżyje, cudem przeżyje tą rzeź, tą masakrę, którą, mm, której dopuści się syn właśnie tegożeż plemienia. Oczywiście nie będzie tajemnicą, jeżeli powiem, że on przeżył, natomiast przeżył i podejmuje działanie, które mogłoby się wydać takie naturalne. Jeżeli tak, tak mówimy, tak jak trwoga to do Boga i on też tutaj modli się, wręcz udaje się do swoich bóstw, do właśnie tej wioski, nie wiem, czy tak możemy powiedzieć, Zulkasajów, gdzie prosi o ich pomoc. Oczywiście ta pomoc nie przychodzi mu tak, jak on sobie by to wyśnił, z tego względu, że jak nie wiemy, o co chodzi, to często chodzi o pieniądze, w tym wypadku o względy polityczne. Jest zapano- zapanował jakiś spokój, jakiś takie tak, zawieszenie broni, te wszystkie plemiona między sobą nie walczą, czy, czy, czy wszystkie te frakcje, nacje, jak to woli. No ale dochodzi do zwrotu. Pewna, pewne argumenty, które przedstawia Ubu, doprowadzają do tego, że jest grupa właśnie tych bóstw, które on tak czci, które czci jego rodzina też, ta, czy czciła rodzina, która została wymordowana, i podejmują się właśnie działania celem takiego revenge'u, prawda, ale też i jednocześnie Zrobienia jeszcze czegoś i tu może nie będę wam mówił, bo nie wiem, czy w opisie nawet to było odnośnie spoilowania wam tej historii. No i co? No i dochodzi właśnie do tej akcji całej, która naprawdę fajnie przedstawia losy tych bohaterów, ich podróży, poznawania się, a zarazem tej sympatii, która gdzieś tam z czasem między nimi wyniknie oraz finałowej tej walki z ciekawym zakończeniem. Powiem szczerze, troszkę mnie zaskoczyło, ale też i nawet bym powiedział w tym pozytywnym sensie. Więc tutaj naprawdę nowa seria ze świata Akwilonu, trochę inna, bardziej w takich, ja bym jednak powiedział, afrykańskich klimatach, choć też zauważyliście, że tam były te mroźniejsze miejsca, bo był zwyczajowo śnieg, ale naprawdę wyszło to świetnie. Jestem ciekaw, co będzie w tomie drugim, bo on już został zapowiedziany. Tutaj nie jest to żadną tajemnicą. Oczywiście nie zapominajmy, że mamy też elfy, które prężnie się rozwijają, najbardziej jak na razie krasnoludy, orki i gobliny oraz magów. Natomiast jeśli mówimy o tej pozycji, to tutaj wow, mega pozytywne zaskoczenie. Oczywiście są momenty, które mi troszeczkę nie pasują bardziej od, od, od strony tej wizualnej. Niektóre te sylwetki tych postaci wizualnie jakoś tak nie do końca mnie przekonały. No i ja jednak, nie wiem, chyba nie lubię postaci Goryla Gruda, bo jednak gdzieś jeżeli pojawiają się bohaterowie mał, to podobne do małp, no nie wiem, jak to powinienem powiedzieć, no nie człowiek, no człowiekokształtne, nie, nie. Choć wiecie sami, o co mi chyba chodzi. I tutaj to chyba najbardziej mi nie przypasowało oraz sam fakt tego, jaka ta rzeź została fabularnie zrobiona względem rodziny tego łubu, no to było straszne, cholera jasna. Jak tak można? Jednak to się dzieje i to się dzieje i tutaj to zauważymy do tego stopnia, że naprawdę odczujemy to w taki, no bardzo uważam, własny, wewnętrzny, emocjonalny sposób, bo to jest jednak przykre i żeby tak się zachowywać dla samej satysfakcji, żeby kogoś wymordować i później dochodzi do tych wszystkich sytuacji, które tutaj mają miejsce, no to, to chyba najbardziej jest takie, bym powiedział, nastawione na jakąś walkę, konfrontację z tych wcześniejszych pozycji, tak, ze świata Akwilonu magów. Ale sprawdziło się to dobrze. Chciałbym trochę tu jeszcze coś ponarzekać, coś pomówić, ale no, na tyle lubię tą serię, że może, że jednak każdy ten tom jest jakimś tam, no, prezentuje ten poziom dobry i, i czyta się to świetnie. Tu może też tak mówię, kręcę nosem jeszcze, bo jest to pierwszy zeszyt, chciałbym mieć chociaż dwa w zanadrzu i powiedzieć, że tak, rzeczywiście tak jest, ale o tym się przekonamy. Natomiast ten afrykański klimat taki trochę, ja cały czas podkreślam tutaj, to czuję, ci bohaterowie wyglądają, prawda, jak no, wyciągnięci gdzieś z jakiejś, mm, nie wiem, z tego jakiegoś plemiona, no, nie, nie powiem, że z afrykańskiej dżungli, bo, bo, bo takich tam raczej nie ma na pustyniach, znaczy w Afryce z reguły są ciepłe klimaty, prawda? Tu widzimy ten śnieg, ale jak patrzę, te duże usta, to wszystko tak, jakoś tego nie czuję. Niektórzy ci bohaterowie tutaj zostali, uważam, przerysowani tak trochę brzydko nawet bym powiedział, czy na przykład te małpie kobiety. O ile sami mężczyźni ci tak, samce, może tak to będzie lepiej mówić, wyglądają spoko, to ono tutaj jest po prostu brzydka, kurde. A na przykład te elfie bóstwa, no to już jakoś tak lepiej to wygląda. Nie wiem czemu, to jest to, to tak dziwnie jakoś do tego podszedłem. Trochę się rozkręciłem i zaczynam dociekać i, i dopatrywać się, żeby wam to wszystko wyjaśnić, ale tak jak mówię, to są komiksowe polecajki, nie jakieś tam e, analizy tych komiksów, więc się od tego powstrzymam. Generalnie, finalnie, bo się troszeczkę rozgadałem, jest to naprawdę fajne, ciekawe, nowe otwarcie, z wyjątkiem tych rzeczy, które powiedziałem, ale one nie uważam, żeby jakoś znacząco miały na to wpływ. Natomiast fajną rzeczą jest to, i to mi się mega spodobało, do tej pory znaliśmy raczej tą część tutaj mapy świata Akwilonu, no i teraz właśnie dostaliśmy kolejny kontynent tak naprawdę. Choć tutaj też mówić kontynent, nie wiem, czy to jest do końca dobre, bo zobaczcie, tu jest jakoś to tak zrobione, że one jakby się ze sobą łączyły, prawda, jako jedno takie i nie wiem, jak się do tego odnieść, bo ile te są odłączone, to ten <laughs> właśnie nie. Ale naprawdę fajnie, że Egmont dodał tą mapkę, że przedstawił nam, jak to się prezentuje i możemy sobie bardziej, że tak powiem, wiedzę tą poszerzyć na temat całego tego świata, jak on wygląda. Super sprawa. No i na koniec zostawiam sobie taką wisienkę na torcie z jednego prostego względu. Tak jak wspomniałem, absolutnie nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie działa to całe criticalrole i Voxmachina. Natomiast mogę powiedzieć Wam tylko jedno. Ten tom naprawdę rewelacja. O ile pierwszy po prostu był fajny, podobał mi się, o tyle tutaj e, przede wszystkim Jody Houser, którego będziemy kojarzyć z serii Gwiezdnej Wojny przede wszystkim na naszym rynku, to wiem na pewno, a Olivia Samson, która odpowiada tutaj za rysunki, rewelacja. Po prostu wyszło to mega. Sam komiks prezentuje się tak, jest to oczywiście tom drugi, sześćdziesiąt dziewięć złotych cena okładkowa. Tutaj możemy sobie zobaczyć, tracą bohatera, a później nie dość, że zyskają, to jeszcze nawet powiększą to swoje grono przyjaciół, czyli tej drużyny pierścienia, albo ja zawsze jak to mówię, jak, jak to mówię i wspaniałe słowa, wspaniałe zdanie, które zawsze wypowiadał pan Piotr Fronczewski w serii Baldur's Gate i będę to chyba przy każdym odcinku z Vox Machiną, czy ogólnie jakąś bazującą na R P G-owym systemie growym, mówił, że przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę, prawda? I tak to właśnie tutaj czuję. I tutaj właśnie skupiamy się na jednym z bohaterów, którego tutaj widzimy z tej drużyny. I on jest tak jakby taką główną osią tej fabuły. To on udaje się w pewne miejsce, gdzie, no właśnie nie powiem wam, bo to no, kolejny jakiś spoiler był, ale dotyczy jego ojca oraz pewnej ciemnej magii oraz konsekwencji z nią związanych. No i oczywiście pozostali, którzy dołączają do siebie kolejną fajną postać, w, kobiecą gnomkę, no i oczywiście nasz błazenik Jaskier, taki pseudo troszeczkę ja tu mówię, bo on jest bardem, tak? Który od razu widzimy totalne zdziwienie, brak słów, które tutaj e, <laughs> nie jest w stanie wymówić, a był taki pewny, że on będzie gadał. Dołącza do drużyny, zresztą nie tylko. No, powiem tak, ten komiks tak mi się cholernie dobrze czytało, tak mega przyjemnie, to był po prostu mega przygoda właśnie w takim mocnym stylu R P G. Drużyna, która wypełnia questy, w tym wypadku quest związany ze swoim przyjacielem i taki wielowątkowy quest bym nawet powiedział, bo samo uratowanie przyjaciela to jest jedna rzecz, ale żeby zrobić właśnie coś, co pozwoli go w pełni ocalić, to wtedy już nie dość, że muszą wypełnić kolejne questy, ba, muszą się rozdzielić i tam naprawdę dochodzi do ciekawych czasami zwrotów akcji. W ogóle jest dużo gagów i żartów. W dużej mierze też dzięki naszemu ogromnie silnemu, ale niestety niezbyt inteligentnemu bohaterowi. Rewelacja, naprawdę mega niesamowicie się tutaj bawiłem przy tym tomie. Jest świetny, naprawdę. Nawet czytając go samemu, nie znając pierwszego tomu, który był po prostu fajny, dobry. Poznaliśmy zarys głównych bohaterów, czyli przede wszystkim bliźniaków, w cudzysłowie bliźniaków naszych tutaj elfich bohaterów. To tutaj to zostało po prostu rozwinięte dalej do takich granic, że po prostu efekt wow. To jest, może ja osobiście uważam, że to można śmiało przeczytać, nie znając wcześniejszego tomu, tak jak wspomniałem, mamy drużynę, która gdzieś tam z czasem troszeczkę lepiej ją poznamy, pojawia się problem związany z jednym z właśnie bohaterów tej drużyny i oni po prostu idą później pomóc mu, pokazują, jak są zgrani, jak im zależy na tym, aby właśnie uratować swojego przyjaciela. Rewelacja. I na pewno nie oczekujmy żadnych tutaj górnolotnych historii, ogólnie górnolotnych historii, ale fajnej, fajnie skonstruowanej, która świetnie się po prostu czyta. A dodatkowo dochodzi do tego fakt, że w tym tomie dopiero zacząłem doceniać tę grafikę, bo o ile w pierwszym było fajnie, o tyle w tym, gdzie już jedna osoba odpowiada Za tą oprawę wizualną, czyli właśnie Olivia Simpson, Simpson, przepraszam, czy Samson, Samson, spisała się świetnie. Kurczę, miodnie, cukierkowo, wręcz bym powiedział tak soczyście i nie wiem, jak to jeszcze nazwać, pod każdym względem. Tu w wypadku, jeśli chodzi o oprawę wizualną, totalnie nie mam się do czego przyczepić. Dostałem tutaj wszystko tak, jakbym sobie wymarzył i chciał. To jest takie tro-, trochę dla mnie dziesięć na dziesięć. Autentycznie, mówię to szczerze i z pełną świadomością. To nie jest może coś, co będę dawał na pierwszym miejscu w swoich najlepszych e, tych oprawach wizualnych, bo wiecie, jakie mam mniej więcej preferencje, ale tutaj to jest po prostu totalne wow. Efekt wow, który dostaliśmy i on się mega, mega, mega sprawdził. No, świetne, świetne. Aż szkoda, że ten pierwszy tom nie był aż tak cholernie dobry, tylko był fajny po prostu, naprawdę przyjemne wejście do świata R P G. Jeżeli jesteście w ogóle fanami serii Dungeons and Dragons, którą wydaje Egmont, tutaj będziecie się też bawili rewelacyjnie. I ja myślę, że e, nawet może i trochę lepiej, aż żal mi, że to właśnie nie Wrota Baldura przodują nad tym, tylko ten drugi tom tutaj, który widzimy, myślę, że nawet tą serię, którą znamy, Dungeons and Dragons, a na pewno jeśli chodzi o oprawę wizualną, no zjadł na śniadanie po prostu D and D. Wypas, wypas. Dodatkowym jeszcze fajnym bonusem tutaj jest oczywiście dodatki, które otrzymujemy, czyli mamy jeszcze dodatkowo ponownie, tak bym powiedział, przedstawione sylwetki postaci, których już mogliśmy poznać w pierwszym tomie, ale też te wszystkie inne nowe, które się pojawiają. Dzięki temu jeszcze bardziej możemy wejść w ten świat i jak widzimy, są one świetne. W ogóle Błyskotek jest <laughs> rewelacyjnym miśkiem i, i naprawdę no, przeuroczy jest. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. Kilka też dodatkowych oczywiście grafik e, i, i tak to wygląda. W ogóle e, nimfa wodna i akcja z nią związana, kiedy musieli zdobyć serce nimfy, to jest w ogóle mistrzostwo świata tutaj, co się pojawiło, jeżeli mówimy o mm, właśnie o ten tytuł. O, znaczy o tą akcję, <laughs> przepraszam. Za długo ten film trwa, rozgadałem się, ale po prostu z każdym z tych pozycji gdzieś coś mniej lub bardziej chciałem powiedzieć, a tu Voxmachina to po prostu zniszczyła mi system. Świetna jest. Więc no mówię, fajne, naprawdę mocne, fajne historie, ciekawe kontynuacje, nowości w pewnym sensie dla mnie, ale na pewno serie, które już na naszym rynku są, stąd też komiksowe polecajki w tym wypadku tak się zaprezentowały. Gdybyście chcieli w ogóle nabyć te komiksy, gdzieś tutaj pewnie macie linki do sklepów, gdzie możecie to zrobić, zachęcam Was do tego. Tak samo jakbyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o subskrypcji, aby kliknąć sobie też, też gdzieś tutaj ten dzwonek, dzięki temu będziecie na bieżąco z tym, co publikuję, mi to pomoże, a Was to wiele nie kosztuje. Także dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!